I co robimy?
Zobacz, tu usiądź. Patrz, musimy potem zrobić tak. Ja namaluję tu serduszko i daj buzię, tak?
No.
I potem musimy zrobić tak. I nam się odciśnie. Uwaga, czerwona.
Le.
Na pół musi być. Jak ty przyłożysz, to wyjdzie całe. No poczekaj, ja muszę dobrze przyłożyć. Poczekaj. <laughs> Miało wyjść serce. Pokaż. No gdzie tu serce? Coś chyba nam nie wyszło, nie sądzisz? No tylko jesteśmy do mycia. A przynajmniej dobrałam pomadkę pod kolor twojej opaski. Jedyny plus. To chyba nie działa.
A po co ci serce?
No już teraz mi niepotrzebne, bo nawet nie wyszło.
To po co ci serce było?
No chciałam ładnie nagrać. No, idziemy się umyć, chodź. Ale wymyśliłam.
Wymyśliłem jak wiele.
No wymyśliłam jak nie wiem, no.